Lekko twardawy, taki na ząb. Do tego dodam sos. Jest to sos śmietanowy na cebuli, który się dusił na maśle, znaczy cebulka się dusiła na maśle. I zrobimy z różnymi ziołami, różnosmakowe takie risotto. Jeżeli by chcieli Państwo wersję mięsną, to zapraszamy tam do nas na stoisko. Tam mamy zszarpaną wieprzowiną, taką, która się piekła całą noc. Jest to długo pieczona wieprzowina, że gorąco polecam. A tutaj damy Wam taki zaczątek smaku. I teraz zrobimy pierwszą wersję z oregano. Bardzo fajne zioło, które jakiś świeży, taki suszony, jest bardzo fajne, aromatyczne do ciepłych potraw, tak jak i wcześniej robiliśmy i do zimnych. Naprawdę bardzo fajnie. I dosłownie wystarczy chwilkę tylko, żeby podgrzać. Nie trzeba za długo gotować ziół, bo po prostu tracą aromat. Spróbujemy jeszcze. Jeszcze chwilkę. Nie widzę temperatury. O, teraz się zaczęło grzać. I można zrobić to takie równie dobrze jako dodatek, jako dodania obiadowego do mięsa, jak i jako danie główne. No i dobra, i możemy tu już nakładać. A ja zrobię drugie. Zrobię drugie risotto. Tym razem z lubczykiem. Bardzo fajny smak. Także lubczyk nie tylko do rosołu. Ten sam sos, to taka baza. Też jest, słuchajcie, co jest fajne, że ziół nie trzeba tak naprawdę siekać, bo tylko je uszkadzamy. Gdzieś tu miałem ten lubczyk. Będzie. Ale rwiemy. Tak jak sałatę rwiemy, tak samo zioła. Trochę podmiotę. O. Niesamowity aromat. Za dużo nie trzeba, bo możemy przedobrzyć. O.
I wystarczy naprawdę tylko chwilka, aby aromaty się uwolniły. Także już zapraszam, tutaj pierwsze porcje gotowe. Kto ma ochotę spróbować risotta z oregano, z lubczykiem.
Do mnie mówisz? Ja to wiem, gdzie się ustawić. Spróbujemy? One chyba wszystkie są, nie? Z tym miksem.
Namieszane.
Tak, lubczyk i oregano, nie?
Nie, nie, nie. Tam te są tylko z oregano i z sałatą. Tak, a tu z lubczykiem ja nakładam.
Nie, to jest to pierwsze. Z ryżem. Tak, a to jest lubczyk.
Nie, tu. Tu. Nie, nie, tu jest oregano.
Mam ci podać?
Na razie poczekam. Daj łyżeczkę.
Już można, jak ktoś sięgnie,
Podasz mi ten
brać.
Podasz tam pani łyżeczkę?
Podasz mi Bardzo dziękuję.
Tam go. No weź się przesuń.
To dwie różne są.
No to weź tam ryż, a tu masz tam ryż.
Jedna zimna, druga ciepła, tak?
Obydwie ciepłe, chyba że
No wiatr tutaj jest taki wieje, że nawet nie można nałożyć.
A co to jest, przepraszam? Bo ja nie mam.
Takie risotto, tak, jedno jest z oregano świeżym, a drugi z lubczykiem. Także też tak trochę nietypowo, bo lubczyka używamy zazwyczaj pewnie tylko do rosołu, prawda?
Tak.
Ale do risotto też pasuje, prawda?